Miejsc na naszej planecie.
Włosy tak gładkie, tak lśniące, tak mocne. Nowy Timotej z bambusem. Włosy tak piękne, jak chciała natura.
Rozwiązania telekomunikacyjne dla mojej firmy są kluczowe. To swoboda działania. A żeby działać, trzeba wyznaczyć sobie cel. W biznesie, w życiu. Zawsze. G T S Energis. Widzimy świat tak jak ty.
Wyjątkowa oferta, pożyczka ekspresowa. Na przykład za trzy tysiące rata miesięczna to tylko siedemdziesiąt cztery złote. Możesz na niej wygodnie odpocząć, możesz jeździć albo dobrze się bawić. Łatwo ją wziąć, a raty są naprawdę małe. Pożyczka ekspresowa w banku P K O S A.
Nowy Nestle Fitness z jogurtem. Płatki Fitness z pyszną polewą jogurtową. To coś zupełnie nowego. Są pyszne, zaskakująco chrupiące i kremowe. Nestle Fitness z jogurtem. Nowy, przyjemny sposób na linię.
Myślisz o liftingu? Ja wybrałam podwójny lifting.
Innowacja L'Oréal Paris Revitalift Double Lifting. Z jednej strony żel z Protensjum, natychmiastowy efekt liftingu. Z drugiej krem z proretinolem A, redukcja zmarszczek w ciągu tygodnia. Revitalift Double Lifting. Produkt roku dwa tysiące szóstego.
Moja najlepsza pielęgnacja przeciwzmarszczkowa. Jesteś tego warta.
Albo Grand Vitara, albo nic.
I still remember the very first time I drove into the ranges. Oh, just every corner you came around was just something completely different.
I really just found my way here by accident. They told me they'd give me three weeks' work over Easter. Just maintenance and, and grounds work, and that was about five years ago now.
It's a very unique area here at Arkaroola. It does have some of the most varied geology. Some
Na naszej planecie.
Włosy tak gładkie, tak lśniące, Tak mocne. Nowy Timotej z bambusem. Włosy tak piękne, jak chciała natura.
Rozwiązania telekomunikacyjne dla mojej firmy są kluczowe. To swoboda działania. A żeby działać, trzeba wyznaczyć sobie cel. W biznesie, w życiu. Zawsze. G T S Energis. Widzimy świat tak jak ty.
Wyjątkowa oferta, pożyczka ekspresowa. Na przykład za trzy tysiące rata miesięczna to tylko siedemdziesiąt cztery złote. Możesz na niej wygodnie odpocząć, możesz jeździć albo dobrze się bawić. Łatwo ją wziąć, a raty są naprawdę małe. Pożyczka ekspresowa w banku P K O S A.
Nowy Nestle Fitness z jogurtem. Płatki Fitness z pyszną polewą jogurtową. To coś zupełnie nowego. Są pyszne, zaskakująco chrupiące i kremowe. Nestle Fitness z jogurtem. Nowy, przyjemny sposób na linię.
Myślisz o liftingu? Ja wybrałam podwójny lifting.
Innowacja L'Oréal Paris Revitalift Double Lifting. Z jednej strony żel z Protensjum, natychmiastowy efekt liftingu. Z drugiej krem z proretinolem A, redukcja zmarszczek w ciągu tygodnia. Revitalift Double Lifting. Produkt roku dwa tysiące szósty.
Moja najlepsza pielęgnacja przeciwzmarszczkowa. Jesteś tego warta.
Albo Grand Vitara, albo nic.
I still remember the very first time I drove into the ranges. Oh, just every corner you came round was just something completely different.
I really just found my way here by accident. And they told me they'd give me three weeks' work over Easter. Just maintenance and, and grounds work. And that was about five years ago now.
It's a very unique area here at Arkaroola. It does have some of the most varied geology, some of the largest telescopes in the country. Like the whole resort here was really set up to um, give people an understanding about natural sciences. And it's good to uh, go up to the telescope myself on those beautiful nights, uh, try and find new things up in the sky. We can clearly see well over fifty million light years away with this sort of telescope, the very faint, very distant objects. The binary and open clusters, the nebulas, the, the big gas clouds. One of the good ones is Lyra. Looks like a, um, a cinnamon donut, ten million million kilometres across. That's a, a sun that has exploded, and it's what's gonna happen to our sun one day.
With the stars, the more you start to learn about them, the more you then find out you don't know about them. And yeah, by seeing how many other galaxies out there, I don't think we can be alone out here. It does have to be something else, but if we're ever gonna find those other life forms, it might be a different story. Uh, you instantly felt at home when I, when I first started here at Arkaroola and just realised how interesting the stars were. Finding it fairly hard to leave the place.
Codziennie w tysiącach polskich domów ludzie oddają się wielkim przyjemnościom. Bo teraz jeszcze lepszy sos ciemny pieczeniowy Winiary ma idealnie dobrane składniki, głębszy smak i bardzo pociągający aromat.
Zróbmy to.
Mm.
Nikt nie widzi.
Teraz jeszcze lepsze sosy Winiary. Tak dobre, że nic nie zostanie na talerzu.
Stopy swędzą i pieką tak, że mógłbyś chodzić po ścianach? To grzybica. Sięgnij po Lamisilat, który szybko leczy twoje stopy z grzybicy. Tylko jeden tydzień kuracji, raz dziennie. Dodatkowo Lamisilat chroni twoje stopy przez wiele tygodni. Lamisilat. Stop grzybicy stóp. Wypróbuj także wygodny spray. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Małe przyjemności to podarunki. Zapłać za nie codzienną kartą Visa i weź udział w losowaniu wielu atrakcyjnych nagród w wiosennej promocji Visa. Visa. Pokochaj każdy dzień.
Spróbuj teraz nowego, białego, uniwersalnego sosu Winiary. Jest idealną bazą do sosu musztardowego, sosu koperkowego i chrzanowego. Jeden sos, a tyle możliwości.
Papier miękki! Wytrzymały,
niebywale doskonały
i w dodatku bardzo miły, panie domu to stwierdziły. Delikatny papier Mola, wybrać go najwyższa pora. Marka Mola to nie da, super papier na sto dwa.
Mola, pokochasz komfort.
W najnowszym Przekroju Polska prowincja. Sprawdź, czym warto się zachwycić. Kamil Durczok mówi Najsztubowi, dlaczego ryzykuje swoją karierę. I uwaga, od dziś Kuba Wojewódzki szokuje w Przekroju.
Świat ma tysiąc stron. Przekrój, żeby zrozumieć.
We bought you a beer.
And Bill's on his way down to open the front gate.
We got the shower working.
And dinner's about to be served. Your taxi's waiting.
So where the bloody hell are you?
Ostatnim elementem tej zagadki była struktura Scablands, która od dawna intrygowała geologów. Wielowarstwowe nanosy w kanionie. Rich
Dla wszystkich, którym dopisuje duży apetyt, mamy ogromny jadłospis. Zaspokoicie pragnienie, gdy zobaczycie olbrzymie konstrukcje. Proponujemy tylko to, co największe. Zobaczycie, jak się buduje na wielką skalę. Przed wami wielkie konstrukcje. Już za chwilę na kanale National Geographic.
To, co lubię w moim Ekstrem. Kusząca korona. Ekstra. Kombinacja lodów ze słodkim sosem. Chrupiący wafelek. Delikatna czekoladowa końcówka. Lubię to Ekstrem. Do samego końca. Od Nestle.
Zajpodaj sobie loda. Odkryj wieczko Ekstrem i wyślij es em es a. Codziennie do wygrania iPody wideo. A może od razu wygrałeś loda? Graj od początku do końca. Ekstrem od Nestle.
Ja jestem taka rozbiegana między domem, szkołą i jeszcze zajęciami. Ciągle coś się dzieje. Mam cudowne dzieci. No jest to ogromna odpowiedzialność. Za ich zdrowie również. Odżywiamy się, mam nadzieję, zdrowo, a przynajmniej się staramy. <laughs> Actimel mi jako mamie zapewnia pewien komfort. Z jednej strony można rozpieścić dziecko, kupując mu to, co lubi, a z drugiej strony wiem, że daje im coś, co jest pożyteczne. Ja je bardzo kocham, wiem, że one mnie kochają. Są chyba całą moją radością.
Tylko Actimel zawiera Defensis, unikatowy szczep bakterii L. casei. Dzięki temu Actimel pomaga naturalnie wzmacniać odporność.
If I see a road that don't nobody else see, I'm taking it.
Gdy bolą cię zatoki i masz zatkany nos, chcesz poczuć prawdziwą ulgę. Sięgnij po nowość. Theraflu Zatoki. Theraflu Zatoki działa szybko dzięki rozpuszczalnej formule. Zwalcza ból zatok, udrażnia zatkany nos i zatoki. Theraflu. Szybko stawia na nogi.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ewolucja. Najciekawsza opowieść na Ziemi.
Zjadłabym coś.
Skoczę po świeże pieczywo.
Supermarket Albert. Wygodne zakupy, wspaniały wybór produktów, codziennie świeże, chrupiące pieczywo. Bliżej niż myślisz.
Dzięki, Albert.
Albert. Twoje wygodne zakupy.
U P C ma dla Ciebie coś nowego. Tani i wygodny telefon domowy. Tylko z telefonem U P C obniżysz rachunki. Będziesz mógł rozmawiać na okrągło, a po osiemnastej i w weekendy za darmo. W ramach sieci U P C rozmowy gratis. Zmień swój stary telefon na telefon w U P C. Tylko teraz abonament telefoniczny dwa miesiące gratis. Instalacja tylko jeden złoty. A jeśli masz internet w U P C, wypróbuj nasz telefon bez zobowiązań. Zadzwoń i zamów dziewięć cztery dziewięć pięć U P C. Warto wracać do domu.
Trwa budowa Kingda Ka. Najwyższej. Inżynierowie nie wiedzą, że to dopiero zwiastun poważniejszych problemów.
Dwie trzecie jej ciała znajdowało się w wodzie. Nie mieliśmy pojęcia, co się stało z jej członkami, tułowiem, gdzie były jej ramiona. Nic.
Ci, co ją ratowali, nie mieli pojęcia, że poniżej jest paszcza aligatora. Polowanie na myśliwego. Tylko na kanale National Geographic.
Zawsze chciałam mieć piękne białe zęby. Ale mój dentysta powiedział, że aby zęby były piękne, muszą być całkowicie zdrowe. Powiedział, że powinnam zmienić pastę na tę, którą sam używa. Colgate Total dwanaście.
Colgate Total dwanaście pomaga zapobiegać problemom jamy ustnej i działa do dwunastu godzin.
Teraz mam zdrowsze zęby i wszyscy zachwycają się moim uśmiechem.
Dla całkowitej dwunastogodzinnej ochrony przeciw problemom zębów i dziąseł Colgate Total dwanaście. Wybór dentystów na świecie.
Teraz także i mój.
Zielona i ostra.
Pikante. Sałatka pikante. Pięć sałat, ostro panierowany kurczak, pestki dyni, ser i jogurtowy sos chili. Do tego sok i deser jogurtowy w zestawie. Świeża sałatka pikante. Zielona i na ostro.
Jest pysznie w K F C.
Papier miękki!
Wytrzymały,
niebywale doskonały
i w dodatku bardzo miły.
Panie domu to stwierdziły.
Delikatny papier Mola, wybrać go najwyższa pora, bo jakością on góruje, marka Mola gwarantuje. I dla mamy, i dla taty, i dla każdego.